Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem sztrals i dzisiaj widzimy się w kontynuacji Max Payne dwa The Fall of Max Payne. Także co, bez zbędnego przedłużania, lecimy tutaj, będziemy poszukiwali naszego pana, który już nas tutaj gdzieś wzywał, że na nas czeka. Dobra, co podnieśliśmy? Dwie paczki leków przeciwbólowych, także no, <laughs> już na samym początku gra nam tutaj wjeżdża na psychikę, że może być ciężko.
Get him! And he's down. All clear here.
Dobra, tam jeszcze trzeci biegnie. Dobra. Jak dużo naboi na siebie mogą oni przyjąć? To mnie trochę szokuje. Chyba że ja po prostu strzelam w ten brzuch i ten brzuch jest jakiś taki neuralgiczny. Albo mają na sobie jakieś kuloodporne tutaj
Someone was talking on the other line.
kamizelki.
Nothing to worry about, baby. I'm going to be all right. When haven't I been all right? Max is here now. You know Max. I'll call you when it's over. I love you.
Kocham cię, kochanie, ale ktoś...
Vlad was a perfect gentleman, reassuring his girlfriend. Someone other than Annie.
No co, lecimy na górę w takim razie. O Jezu, wystraszyłam się go, Jezus Maria, jak tutaj taki skampiony stał i czekał na mnie.
He's coming! He's alone!
Oj, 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 oj.
How do you like it now?
Mike the Cowboy. Dobra, czyli to jest chyba nasz jakiś kolega, bo nam tutaj pomaga zabijać. O, dobra, to jednak nie jest nasz kolega. Jednak chciał nas też zabić, także musimy tutaj uważać na wszystkich. Chyba nie mamy tutaj żadnych przyjaciół, którzy by nas też chcieli chronić, nam pomagać. Cały świat przeciwko mnie, dobra. Zróbmy tutaj skok przez to coś. Nie wiem, czemu zrobiłam taki skok, skoro nie mogłam zwykłego zrobić, no ale cóż. Teraz zrobię zwykły skok. Kałasznikow. A tutaj jeszcze jakaś broń leży. Mogę to podnieść? Tak. I tutaj? A czemu tego nie mogę podnieść? Halo, gro. Dobra, co my tu mamy? Granaty. Śrutówka, obrzyn. Dwa ingramy. Chodźmy sobie z tym może na teraz. Takiego zestawienia tutaj jeszcze chyba nie mieliśmy w poprzednim odcinku, z tego co mi się tak wydaje. Także będziemy sobie próbować coraz nowszych broni.
Apocalypse now. Got some heavy shit here. Tone it down. Just take everything. Leave them nothing.
Dobra, chciałam to tak ładnie zrobić, a chyba coś mi się nie udało.
Winterson would have found a way to do this nice, neat, and clean. Logic told me backup should be on its way. Someone must have heard the gunfire. Logic was such a liar.
Oj tak, logika to straszny kłamca. A okej, dobra. Panowie, proszę mnie tam wpuścić. Ja bym chciała bardzo do was tutaj dołączyć, do waszej zabawy. Nie, nie wpuścicie mnie, rozumiem. No dobra, no to ja lecę sobie na górę. To, ale nie myślcie sobie, że ja was tutaj zostawię, że o was zapomnę. A ty co tutaj do mnie strzelasz, malutki? Dobra. Sporo ich tutaj jest, no nie powiem, że nie. Ojej, wycofaj się Max, skąd on do mnie strzela? A tutaj, dobra. Tutaj jeszcze jeden leci. Przeładujmy sobie broń. Czy tędy? Nie, tędy nie możemy wejść. Także ostrożnie, wycofajmy się i zobaczmy, gdzie oni są w ogóle. Skoczmy sobie, żeby nas trudniej było trafić. A, dobra. Zróbmy to po mojemu. Z partyzanta wlecimy tutaj, wszystkich wymordujemy. Nie będziemy się tutaj przejmować, że ktoś nas może trafić. Zapewne zaraz się przeciwko mnie obróci i to będzie moje zgubne, zgubne zachowanie. No tak. Ale udało mi się go zabić. Nie wiem jakim cudem, no ale cóż. Koktajl Mołotowa mamy, no dobra. Chodźmy sobie może teraz troszkę z tym. Mam nadzieję, że w tych beczkach nie ma niczego wybuchowego, że mogę tutaj normalnie strzelać. Chociaż oni się w sumie nie przejmowali tym strzelaniem, także ja chyba też nie powinnam. Ale sprawdźmy to. Nie, dobra, nic nie wybuchło. Lepiej teraz niż później. Miałoby być jakaś przykra niespodzianka, co nie? Dobrze, środki przeciwbólowe. Co? Masz zapas, no to ja sobie wezmę, bo ja chcę mieć tutaj zapas, a skoro mam... No, ale to było słabe, nie chcę tej broni, nie podoba mi się ona. Pa, pa!
You can't hide!
Ale ja się nawet nie ukrywam, przyjacielu. Chodźmy sobie z tym, może z, z kałasznikowem. No, to jest dobra broń.
Max, my friend, it was fun for a moment there. But my gun doesn't have unlimited ammo. If you can, hurry.
A kto tu do mnie strzela? A, tutaj jesteś. Dobra. Tak się ukrył tutaj, no ale... Nie ma tak dobrze. Schodzimy na dół, tutaj ktoś jest. Uda nam się go tak trafić. Tak, udało się. I lecimy dalej. Slow motion nam się troszeczkę skończyło. Także mam nadzieję, że tutaj wytrzyma.
Max? Damn it!
Zmieńmy sobie broń.
Vlad wouldn't be able to hold on much longer, if it wasn't too late already.
Ojojoj, trochę tutaj mamy ścieżek, które możemy obrać, ale chodźmy tutaj najpierw na dół, zbierzmy sobie wszystkie nasze rzeczy, które zostały. Może jakieś środki przeciwbólowe znajdziemy, żeby mogła sobie troszeczkę uzupełnić. Wbrew pozorom bardzo łatwo tutaj dostać ciosa od tych przeciwników. Dobra, ale nic tam nie ma. Tutaj jest jeszcze jakaś broń i tutaj mamy przejście.
Max, odwrót, Max. <laughs> Dobra. Jak się rzuca tej granaty? Chyba nie tak. Zdecydowanie nie tak, Max. Hmm. O Jezus Maria, co ja zrobiłam? Chciałam wyskoczyć tak fajnie przez te drzwi, żeby tutaj slow motion ich załatwić i co? O, Max, Max, Max. Odwrót. Broń mi się skończyła. Dobra, no to lecimy na nasze berety. Dobra. Giń. Dobra, coraz trudniej się tutaj robi, muszę to przyznać. O, i środki przeciwbólowe tutaj mamy do podniesienia, także w każdym miejscu one mogą praktycznie leżeć. Na ziemi, na półeczkach, także trzeba się rozglądać bardzo uważnie. Nie chciałam tego zrobić! Ten Max to zginie zaraz tutaj. Dobra. Po kolei będziemy sobie ich eliminować. Jednak nie będę tutaj z partyzanta leciała. Dobra, ile ich tam jest na dole? Dwóch? Dobra. Poczekajmy trochę, aż nam się slow motion naładuje. Jezu, coraz mniej tej broni mam. Obrzyn. Dobra, no tutaj mamy... Dobra, wykorzystajmy je dobrze. Dobra, on tutaj gdzieś zszedł. Dobra, zbijmy sobie życie na dobry początek. Śrutówka, no zobaczymy, może śrutówka tutaj będzie lepszym wyborem. Chociaż wątpię. A nie, może? Tam są środki przeciwbólowe tutaj, także tam będę próbowała się udać w pierwszej kolejności. Oj, znowu nie to chciałam oczywiście zrobić. Jezus Maria, to będzie piękna seria, piękne fejle tutaj będą leciały. Jak tak dalej pójdzie, zbijmy sobie życie całkowicie do zera. Co by nas tutaj ktoś nie zaskoczył. Śrutówka. Mm, to fajnie, że mi dała śrutówkę, gro, ale z tej broni akurat najmniej tutaj strzelam. No ale dziękuję ci, nie będę wybrzydzać. Gdzie były te środki przeciwbólowe? Tutaj, dobrze. Dużo rzeczy tutaj podnosimy. Do czego teraz naboje podnieśliśmy? Hmm. Dobra, to chodźmy z tą śrutówką. Skoro mamy już tak dużo tych naboi, przeładujmy sobie. Nie, nie możemy tego przeładować. siedem to jest maks. No to lecimy tutaj. No on dostaje trzy strzały w głowę. Zabij go. Kogo mam zabić? Albo kto ma mnie zabić?
Did you teach them to shoot? Give up, Vinny. They're coming to take you away. Can you hear them?
A gdzie pan tutaj się tak krył?
You're not really cut out for this.
Dobra, tam u góry jest jeden. I na dole jeszcze tutaj jeden do mnie strzela. Gdzieś tutaj. Dobra. Dobra, ten już sobie umarł. Dobra, przeładujmy sobie broń. Dobra, u góry ktoś jest. Ej, gdzie ty jesteś, przyjacielu? Widziałam cię. A tutaj jesteś. I tutaj. Oj, niedobrze, niedobrze. Dobra, żeby mi się tylko naboje nie skończyły. Skąd oni strzelają? Tutaj jest jeszcze jeden, dobra. Dobra, musimy sobie naładować to slow motion. Skąd tu do mnie tak poleciała ta seria? Jezus Maria, nie widzę w ogóle, co tam się dzieje. Kto do mnie strzela, kto gdzie jest. Ale nie mamy już tych tutaj naboi. Nie, dobra, ja nie mogę z tej broni strzelać. Chodźmy na dwie berety. Dobra, gdzieś z prawej strony. Dobra, czy uda mi się tutaj gdzieś... Tutaj jesteś, panie przyjacielu. Nawet dwóch tutaj było schowanych. Dobra, ale ciągle ktoś strzela. Oni tam z tego miejsca wychodzą, no dobra. Max, proszę nie umieraj. Wróćmy się, może gdzieś tutaj jeszcze leżą jakieś środki przeciwbólowe, ale chyba nie, chyba nie będziemy mieli takiego szczęścia. I z tego, co też widzę, to to życie mi nie spada tak systematycznie z czasem. Także musimy się teraz tutaj pilnować. Czy ktoś mi rzucił mołotowa tam? No dobra. Dobra, weźmy to, zróbmy na slow motion. Może uda mi się przebiec gdzieś i mnie nie trafią. Tylko pytanie, czy mi się... Nie, nie uda mi się do tych drzwi wejść. Dobra, gdzie oni są? Skąd oni strzelają? Dobra, tutaj jest jeden. Środki przeciwbólowe. Widzę te środki przeciwbólowe, także... Ej, nie, nie! Daj mi, daj, daj mi, proszę, daj mi gro, możliwość do tych środków podejść. Ja chcę bardzo.
Die, Russian! Fucking die already!
Co za dzieciaczek jakiś. Wini Gogniti.
You're not even trying!
To ma rękę w tym blaku. A ty kim jesteś? Ty jesteś naszym kolegą. Albo i nie naszym kolegą. Wladimir Lem. Lem.
Hang on, Vlad.
Dobra, no my go znamy. I on tutaj do nas ciągle wołał.
I'm coming.
Dobra, Vlad, trzymaj się tam. Nie wychylaj się najlepiej.
Payne, not him. Fuck, fuck, fuck!
Ej, ale koledzy, ja muszę w pierwszej kolejności moje środki przeciwbólowe zdobyć.
What are you waiting for? Circle around and kill him! Kill the cop!
Jak to zabić kap?
The way your hands are shaking, you couldn't hit a truck!
Shut up! Shut up and die, Russian!
No dobra, wyszli.
Dobra. Jakoś nam się to udało. Tutaj nie wejdziemy. Co to jest teraz? Max? Co się właśnie stało przed chwilą? Co za slow motion było włączone? Skąd ono się tutaj wzięło w ogóle? Tutaj coś mamy do podniesienia. Zapas amunicji do berety. I co my tutaj mamy? To wygląda jak takie piękne stanowisko strzeleckie.
Payne! You fucking pay for this, Russian, you fucking pay!
Albo to ty zapłacisz, przyjacielu.
My hero! You saved my life! I could kiss you!
No i lepiej nie.
Vinny Gognitti, a criminal mastermind?
He is wiping out everyone he sees as competition on the black market gun trade.
Kryminalistą planując taką akcję, rozwalał każdego, kogo uznał za konkurenta na czarnym rynku uzbrojenia.
The mafia underboss has made a deal with someone powerful.
Mafijny podwładny wszedł w układ z kimś potężnym.
<laughs> What was it you did for a living again?
Przypomnij mi, jak ty właściwie zarabiasz na życie?
Scout's honor, detective. I have mended my ways, evolved to a higher level.
Słowo skauta, detektywie. Zmieniłem swoje postępowanie, ewolu- ewoluowałem na wyższy poziom.
Vodka will be the best restaurant in the city.
Włodka będzie najlepszą restauracją w mieście.
I'll be rich and famous.
Będę bogaty i sławny.
Annie was a princess.
Ani była wspaniałą kobietą. Zabili ją bez powodu.
They killed her for no reason.
You hurt your hand just now?
No na pewno mieli jakiś powód. Zraniłeś się w rękę niedawno?
A hot date yesterday.
Wczorajsza randka może się skusisz na jednego?
Can I tempt you?
Let's pretend I'm on duty.
Przyjmijmy, że jestem na służbie. Rozdział trzeci przed nami.
Home, sweet home.
Nie ma tak jak w domu.
Something in the night felt like a door had been opened, an echo of the past, an old monster snapping its eyes open in the depths of my brain.
W nocy poczułem coś dziwnego, jakby drzwi zostały otwarte, echo przeszłości, stary potwór patrujący się w głębi mojego umysłu.
Closing your eyes forces you to look at the darkness inside.
Zamykając oczy, zmuszam się do patrzenia w sam środek ciemności.
And now, address unknown.
I teraz nieznany adres.
I hadn't slept in a long time.
Nie spałem od dłuższego czasu, a kiedy już mi się udało zasnąć, moje sny stawały się koszmarami.
When I did, my dreams were nightmares.
I was trapped in a nightmare.
Zostałem uwięziony w koszmarze.
My evil double had taken my girlfriend.
Moja zła druga połowa zabrała moją dziewczynę.
In a nightmare, every choice you make is a wrong one.
W koszmarach, niezależnie od dokonanego wyboru, każdy jest zły.
Following him, I had somehow slipped into a twisted alternate reality, noir York City.
Śledząc go, w jakiś sposób ześliznąłem się do pokręconej, alternatywnej rzeczywistości, ciemnego miasta.
I would wake up at night, afraid that day was a dream I'd forget.
Budziłem się w nocy, bałem się tamtego dnia, który był niezapomnianym snem. No dobrze, czyli co, teraz będziemy w koszmarze naszym? Czy my się z niego obudzimy?
My double was John Vera. He was the devil incarnate, a fallen angel.
The flesh of fallen angels.
He was a serial killer. He had framed me for his murders.
Co się stało z napisami przez chwilę?
I was hiding in a cheap motel. One night, I woke to a knock at my door.
Oj, to jest zdecydowanie sen. Ktoś tutaj puka do naszych drzwi. Okej, ktoś nam wrzucił zdjęcie pod drzwiami.
Slipped a note under the door. It was a clue.
Halo, dzień dobry, czy ktoś tu jest? No ktoś tutaj był zaraz przy moich drzwiach, ale tutaj nikogo nie ma.
Wow, rozwalamy kartony. Bardzo realistyczny sen, Max, muszę ci to przyznać. No trochę świrujesz, przyjacielu. Tam nagle tak zielono się robi, także chodźmy chyba w tamtą stronę. No tutaj też jest zielono. Hmm. Także ciężko stwierdzić, dokąd powinniśmy się udać, ale zejdźmy w dół sobie. Może to jest taka... Hmm, alegoria tego, że schodzimy w dół, że się staczamy w naszym życiu, dlatego tutaj ta droga prowadzi na dół. I woła nas dziewczyna. O, szpital! Prosektorium. Dobrze, ale to ciągle jest, mam nadzieję, koszmar jego po prostu. Hmm. I co? Podchodzimy tutaj pewnie do tego jednego otwartego z, ze śladami krwi. Cześć, czy to jest nasza dziewczyna? Czy to jest Mona? Ciężko stwierdzić, kto to jest. Mona!
Sorry I woke you.
Uuu.
It's a secret. You must tell no one.
Jaka tajemnica, koleżanko?
You better answer that.
Telefon mam odebrać? Dobrze. Jak sobie życzysz, kochańka?
Nothing to worry about, baby. I'm going to be all right. When haven't I been all right? Max is here now. You know Max. I'll call you when it's over. I love
We need to hit the place now. Payne's in there.
They know that you know. You must run.
Max Payne! Drop your weapons and come out with your hands above your head! This is your final warning! Run, Payne, run! We are gonna shoot!
Co, uciekamy? No, chyba nie tutaj. Tam są jakieś drzwi. Także wskoczmy sobie tutaj. Mam nadzieję, że to o to chodziło. No i tak, jak już mówiłam wcześniej, moja orientacja w terenie z dwóch możliwych ścieżek pobiegłam do tej
You don't need a lawyer. Just tell us what you did.
Baby, everything you say will be used against you.
złej.
What are you hiding?
O, i trzy razy z tyłu jesteśmy.
She's alive, isn't she?
People get near you, they die. You killed your family.
Dwa razy zakrwawieni, raz normalnie ubrani.
Killed them all.
Confess.
Do I get my phone call?
You already got it.
Dobra.
Don't push your luck. Sit down.
Broń, bierzemy broń.
Drop your weapon.
Max.
Okej, wymordowaliśmy wszystkich w naszym śnie.
My hero.
When you're waking up, the world is a blur.
Kiedy się budzisz, widzisz wszystko dookoła jako wielko, wielką rozmytą plamę.
What was clear in a dream suddenly makes no sense. No surreal rescues, no easy, magic way out.
To, co było zrozumiałe we śnie, teraz nie ma sensu. Żadnych surrealistycznych akcji ratunkowych, żadnych magicznych prostych wyjść. Ale ktoś do nas puka, ale już nie śpisz.
But you are awake.
A koszmar pewnie się przeciąga. Rozdział czwarty.
I had woken up to a knock at my door.
Obudziła mnie pukanie do drzwi.
Mona, I was wondering when you'd show up.
Mona, zastanawiałem się, kiedy wreszcie się pojawisz.
Max, I'm not here to kill you.
Max. Nie zjawiałam się tutaj, by cię zabić.
Aren't you going to ask me in?
Nie zaprosisz mnie do środka? Ale celowała do mnie z broni, a ja do niej, także no to było dość ciężkie przywitanie.
You are in danger.
Jesteś w niebezpieczeństwie, oboje jesteśmy.
Both of us are. There's a contract out on us.
Jest na nas zlecenie. Oj, te niewzruszone spojrzenie podczas gryzienia jabłka.
There's no us in this. You're a murder suspect. I should take you in.
Nie ma żadnych nas, jesteśmy podejrza- jesteś podejrzana o morderstwo i powinienem zabrać cię na komisariat.
I was hiding behind the badge. The real thing is never what you think it will be.
Oj, ktoś tam nas obserwuje, snajper jakiś.
They found me.
No i dała się śledzić, no to tak to się kończy zawsze.
This was a mistake.
Mona.
Wait, Mona! She had woken me up. She had come and gone, and now I was being shot at. I had to catch her, find out what was going on.
No cóż, moi drodzy, myślę, że tutaj dalej sobie polecimy szukać Mony w kolejnym odcinku, a tymczasem dziękuję wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że spodobał wam się film. Nie zapomnijcie dać lajka i suba. Co, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!